Panowie, to będzie hit. Galeria handlowa w starej bibliotece. Co wy na to?
Trochę to będzie kosztować, ale szybko się zwróci.
Byle sprawę udało się załatwić w miarę po cichu. Jak to widzisz, Majek?
Wszystko załatwione. Jutro domykamy cały interes. Słuchajcie, nie może być tak, że oni zamkną jedyną bibliotekę w mieście.
Ale co im zrobisz? Przecież nikt już prawie nie czyta książek.
Co ty opowiadasz? Na pewno znajdziemy kilku moli książkowych.
Kilka osób to za mało, musimy zrobić pikietę. Doskonały pomysł, zrobimy to jutro. Przepraszam, widzę, że czyta pani książkę.
Tak, a co w tym dziwnego?
No właśnie nic. Problem polega na tym, że chcą zlikwidować naszą bibliotekę.
Słucham, dlaczego?
Bo ma tam powstać nowa galeria handlowa.
Po moim trupie, co robimy?
Planujemy jutro pikietę pod biblioteką. Przyjdzie pani?
Oczywiście, jeszcze zawołam koleżanki. Idziesz z nami?
Tak, oczywiście, pokażemy im, jaką moc mają książki, tak?
Halo, halo, a co to za zbiorowisko?
Chcą nam zamknąć bibliotekę. Szukamy osób do pomocy. Tą bibliotekę? No chyba sobie żartujecie.
Nie ma na to naszej zgody, choćbym miała się przykuć łańcuchem do drzwi.
Ocalić książki! Ocalić książki! Ocalić książki! Ocalić książki! Ocalić książki! Ocalić książki!
Nie pozwolimy zamknąć naszej biblioteki!
Maniek, jak ty to załatwiłeś? Co oni tu robią?
Nie wiem, nikogo tu nie wpuszczałem. Musiał być jakiś przeciek.
Dobra, słucham państwa, o co tu chodzi?
Mieszkańcy nie zgadzają się na zamknięcie biblioteki. Nie ma takiej opcji.
Ale co mnie to obchodzi? Ma być tu galeria handlowa i koniec, kropka.
Hej, hej, nie tak szybko. A czytał pan punkt 15 umowy?
Kim jest ta kobieta?
O, przepraszam, moje maniery. Jestem Alicja Kociołek, konserwator zabytków.
O nie, tylko nie to.
Ten budynek jest zabytkiem, nie można go przerobić na galerię. Bardzo mi przykro.
Maniek, jaką ty umowę podpisałeś?
No przecież mówiłeś, żeby czytać to, co jest drobnym druczkiem. Widać punkt 15 musiał być napisany dużą czcionką.
Nie wierzę!
I akcja.
Oczywiście, że tak. Jeszcze zawołam koleżanki.
Idziesz z nami?
Idziesz z nami?
Tak, oczywiście.
Cięcie, cięcie, cięcie.
Pokażemy im, jakie piękne No, zapomniałam. Tak, oczywiście. Pokażemy im, jakie wspaniałe, jaką moc mają wspaniałe książki. Tak, idę. Oj.
Kamera.
Pokażemy im, jaką moc mają książki.
458 ujęcie. Akcja.
Pokażemy im, jakie.
Nie ma na to naszej zgody, choćbym miała się przykuć łańcuchem do drzwi.
No!
Byle sprawę udało się załatwić w miarę po cichu. Jak to widzisz, Maniek?
Cięcie. Akcja. Janek.
Zapomniałem.
Jeszcze raz. Akcja.
Byle sprawę udało się załatwić byle po cichu. Jak to widzisz?
Nie, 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 nie.
A.
Akcja.
Kilka osób to za mało, musimy zrobić pikietę.
Dobrze, ale nie patrzysz w kamerę, tylko patrzysz na swoich kolegów i koleżanki. Uwaga, cisza na planie, kamera, dźwięk, akcja.
Co ty powiesz? Gwarantuję ci, że nie.
Dobra, cięcie.
Co ty opowiadasz?
Tylko patrzysz na Gabrysię. Jeszcze raz. Co ty opowiadasz?
Co ty opowiadasz?
Dobrze, cięcie.
Maniek, jak ty to zrobisz?
Cięcie, cięcie, bez śmiechu.
Maniek, przecież mówiłeś, żeby... Nie, co ja powiedziałem?
Jeszcze raz.
Zapomniałem.
Dobra, cięcie.
Hej, hej! <laughs> Przepraszam za moje maniery, jestem Alicja Kociołek, konserwatka zabytków.
Cięcie. Konserwator. Kamera na 3, 4, hura. 3, 4. Dobra, jeszcze raz. 3, 4. I jeszcze raz. 3, 4. Dobra, dzięki.